Wczoraj w konkursie drużynowym Polacy zajęli trzecie miejsce. Dzisiaj mamy nadzieję oczywiście, że jakiś Polak staje na podium. Witam się z Państwem Jakub Wojtala i zapraszam na ostatni konkurs na skoczni w Bad Mitterndorf. Trzymamy kciuki oczywiście za Polaków, niech skaczą najdalej, krótka przerwa i usłyszymy się z Państwem już za chwilę. Do usłyszenia. Stefan Hula wczoraj nie skakał w konkursie drużynowym, tak jak no, w całym sezonie nie skakał, bo ta czwórka jest, no, żelazna czwórka Polaków skacze od samego początku sezonu w tych konkursach drużynowych. Zobaczmy na Stefana Hulę, wysoko nad zeskokiem leci Stefan Hula, o Boże święty! Proszę Państwa, mamy upadek Stefana Huli, miejmy nadzieję, że to nie jest nic groźnego. Zobaczmy na powtórce, czy to... Co tam Stefan Hula źle robił? Chyba przestraszył się tej odległości, chciał skrócić skok, niestety, niestety zbyt duża wysokość no pozwoliła mu na to, żeby skrócić skok, ale nie pozwoliła mu na to, żeby wylądować się bezpiecznie. 200 metrów, Stefan Hula leży, się nie podnosi. Miejmy nadzieję, że to nic groźnego. Oczywiście, jeżeli ja tu mam najnowsze informacje, będę Państwa informował, jeżeli coś by było nie w porządku ze Stefanem. No i zobaczmy na drugiego z Polaków, 36 numer startowy. Wczoraj w konkursie drużynowym dwa poprawne, dalekie skoki. Dzisiaj jak będzie daleko, również chyba za rozmiar skoczni podobny skok jak wczoraj w konkursie drużynowym Macieja Kota. No i leciał też tak wysoko jak Stefan Hula, jednak zdaje mi się, że jakby Stefan Hula nie skrócił tego skoku, to by było naprawdę daleko. 200,5 metra to jest dopiero 11 miejsce. Trzeba tu naprawdę daleko skakać, jeżeli chce się myśleć o zajęciu tutaj miejsca w czołówce. No i nasz najmłodszy z Polaków, 215,5 metra. Jest to rekord do pobicia na tej skoczni, ale naprawdę tutaj musi Kubie powejść pod narty. A o warunkach nie wspomniałem. Warunki, wiatr w plecy nie jest taki mocny jak wczoraj w konkursie drużynowym, bo przypominam, że wczoraj w konkursie drużynowym na przykład Kamil Stoch i Piotr Żyła mieli ponad 2 metry na sekundę wiatru w plecy, więc przy takich warunkach ciężko zrobić. Dzisiaj ten wiatr jest bardziej w bok, jest też słabszy, słabiej wieje. No i 197 metrów z Kuby Wolnego to jest za Maciejem Kotem na 14 miejscu. I zostało nam trzech naszych orłów. Dawid Kubacki, Kamil Stoch i Piotr Żyła. Teraz Dawid, zobaczmy jak będzie daleko. Dawid, no ta pierwsza część sezonu była naprawdę dobra, później obniżył swoje loty. A teraz skacze dobrze! Fantastyczny skok Dawida Kubackiego, brawo dla Dawida. Takiego skoku oczekiwaliśmy od niego.
No i brawo, brawo, wykorzystał te może nie aż tak sprzyjające warunki, ale na pewno nie te warunki mu nie przeszkodziły, no i on to wykorzystał. 204 metry, dobre noty, 19, 19, 19,5, siódme miejsce jak na razie, czyli co najmniej będzie na dziewiątym miejscu, czyli będziemy mieć Polaka co najmniej na siódmym miejscu po pierwszej serii, bo zostało dwóch Polaków, Kamil Stoch i Piotr Żyła i to koniec pierwszej serii. Jeszcze dwóch, Kamil Stoch teraz, zobaczmy na Kamila Stocha. Nasza legenda skoków narciarskich, jak daleko pofrunie, wysoko nad zeskokiem leci Kamil Stoch i chyba jeszcze dalej niż Dawid Kubacki. Albo podobny skok bardzo, zaraz się o tym przekonamy. Też tak nie leciał, może aż tak wysoko, ale wyciągnął ten skok. No i ile to było dokładnie metrów Kamila Stocha? 204 metry. Szóste miejsce, jest o pół punktu przed Dawidem Kubackim. No i ostatni z naszych, ostatni skoczek pierwszej serii konkursowej. Lider klasyfikacji generalnej Pucharu Świata, 213 metrów musi skoczyć, aby objąć prowadzenie. Piotr Żyła, wątpię, żeby tyle skoczył, ale po nim się wszystkiego można spodziewać. Piotr Żyła leci, jest to również podobny skok do Kamila i do Dawida Kubackiego. Troszeczkę może być bliżej, troszeczkę może być gorsza pozycja po tej pierwszej serii. Ale to jest dopiero pierwsza seria, w drugiej serii jeszcze wszystko się może wydarzyć. Lider klasyfikacji generalnej będzie klasyfikowany na miejscu 12 po pierwszej serii. 199 punktów, nie przekroczył tej granicy 200 punktów, a szkoda, szkoda. Zaraz powinniśmy zobaczyć wyniki wszystkich zawodników tej pierwszej serii konkursowej. No i najlepszy z naszych jest to Kamil Stoch, prowadzi Daiki Ito przed Danielem Andre Tande i Andersem Fannemelem. No Norwegowie tutaj udowadniają, że te zwycięstwo ich wczoraj to nie był przypadek. Czwórka w dziesiątce, no i Piotr Żyła na 12 miejscu, Jakub Wolny na 17 miejscu, Maciej Kot jeszcze na 14. No i najgorszy z naszych z upadkiem w pierwszej serii Stefan Hula na miejscu 30. 40 punktu traci do miejsca 29. Na pewno Stefan Hula, jeżeli skoczy i wyląduje na tym 200 metrze, tak na przykład w tej drugiej serii, to na pewno Stefan Hula myślę, że podskoczy kilka miejsc. Zobaczymy, jak to będzie. Proszę Państwa, krótka przerwa, wracamy do Państwa. Do usłyszenia. Tak jak wspominałem na końcu pierwszej serii, jeżeli skoczyłby Stefan Hula 200 metrów, ale by wylądował, to myślę, że o kilka miejsc na pewno by podskoczył do góry. I zobaczmy, Stefan Hula oby wylądował. Modlimy się teraz o jego zdrowie, ale wystartował w tej drugiej serii. No i to jest wylądowany skok jeszcze chyba dalej niż w pierwszej serii, coś mi się tak wydaje. Na szczęście, co jest najważniejsze dla nas i dla Stefana Huli.
Skok wylądowany telemarkiem nawet, więc noty powinny być przyzwoite. Zaraz zobaczymy, jaka to była odległość, jakie będą noty. 201,5 metra jest na pierwszym miejscu. Noty fantastyczne, od Norwega nawet dostał 20, co jest zaskoczeniem na pewno. No i drugi z naszych, 17 miejsce w pierwszej serii 197 metrów. Gdyby teraz przeskoczył barierę 200 metrów. Wczoraj oczywiście Kuba nie skakał w konkursie drużynowym, tak samo jak Stefan Hula. Zobaczymy wysoko, wysoko, wysoko i daleko i... Oj, oj, oj. Drugi upadek, niestety Polaka. Jej, szkoda, szkoda. Przecież gdyby to wylądował Jakub Wolny, co by... Ile to było metrów? Na którym on metrze nie ustał tego skoku? O tym się zaraz dowiemy. Ale to może nie wyglądało to aż tak groźnie jak Stefan Hula, no ale leży na plecach. Myślę, że zaraz wstanie o własnych siłach. 204,5 metra, szóste miejsce Kuby Wolnego. To oznacza, że będzie co najmniej na miejscu 22, więc to i tak nie jest zły wynik, nie oszukujmy się. I Maciej Kot, miejsce 14, czterech Polaków zostało nam. No i Maciej Kot wczoraj dobre skoki, wysoko, również wysoko i daleko, daleko, daleko ustał! Maciej Kot, ustany skok. Najdalszy chyba skok Polaka w tym konkursie, także brawo dla Macieja Kota. Naprawdę to nie jest łatwe. Miał lepsze warunki, słabszy wiatr w bok, czyli nie ściągał aż tak bardzo go na bok. No i to wykorzystał te może nie za bardzo takie fatalne warunki, ale też te warunki no nie przeszkadzają, nie pomagają, takie unormowane dla wszystkich zawodników. Jak na razie pierwsze miejsce, no i Piotr Żyła, czy da radę wyprzedzić Macieja Kota? 12 po pierwszej serii, 202,5 metra w pierwszej rundzie tych zawodów, w pierwszym skoku, a teraz... Ależ wysoko nad zeskokiem leci Piotr Żyła, daleko leci Piotr Żyła! Lądowanie na dwie nogi. Będą słabsze noty, ale odległość powalająca. Nie sądziłem, że tak Piotr Żyła. Nie sądziłem, że tak Piotr Żyła wykorzysta te dobre warunki, ponieważ miał lekko wiatr pod nartę. To nie był jakiś mocny wiatr pod nartę, ale on wykorzystał. Wykorzystał te zmienne już teraz warunki. Te warunki się coraz bardziej robią te zmienne. No i 210,5 metra, proszę państwa. Na szczęście ustany skok i na pewno to będzie awans o kilka miejsc do góry. Zobaczymy, czy będzie w pierwszej dziesiątce. No i Dawid Kubacki ósme miejsce po pierwszej serii. Nie skoczy tak daleko, jak to było w pierwszym skoku. Problemy, nie leci tak wysoko i to nie będzie. To nie będzie tak daleko jak na przykład Piotr Żyła przed chwilą. Oj, widzimy, jak tutaj go przechyliło na tą lewą stronę Dawida Kubackiego i to nie jest pierwszy raz w tym sezonie. Dawid Kubacki miał podobnie na lotach w Oberstdorfie.
I tutaj 190,5 metra zaledwie w drugim skoku, 9. miejsce, czyli będzie co najmniej 16. I tak nie jest źle, mogło być gorzej. Ale wiadomo, że mogło być lepiej. No i ostatni z naszych, Kamil Stoch. Drugi w klasyfikacji generalnej zawodnik. Zobaczmy, czy Kamil Stoch powalczy o podium, czy przeskoczy lidera, leci daleko i ustał to! Brawo dla Kamila Stocha, fantastyczny skok, fantastyczny styl tego skoku. Powinny być naprawdę bardzo wysokie noty, bo no nienagannie, nienagannie w powietrzu. No i zobaczmy telemark na ponad 200 metrze, to już robi wrażenie, a to było dokładnie 206 metrów, 204 metry, 206 metrów, bardzo równo Kamil Stoch, o wiele lepiej niż wczoraj. Kamil Stoch poradził sobie tutaj. Wczoraj ani razu nie przeskoczył 200 metra, dzisiaj aż dwa razy w każdym skoku. No i tak się kończy, proszę Państwa, konkurs. Kamil Stoch na trzecim miejscu, mamy Polaka na podium. Tak samo jak wczoraj była Polska na trzecim miejscu, tak teraz Kamil Stoch na trzecim miejscu, Piotr Żyła na siódmym, na piątym miejscu, Maciej Kot na siódmym, Dawid Kubacki na 15. No niestety ten Dawid Kubacki zepsuł skok w drugiej serii. Stefan Hula na 18 z upadkiem w pierwszej, no i Jakub Wolny na 20 miejscu z upadkiem w drugiej serii. Ostatni zamyka stawkę Jarkko Mette, Finlandczyk był najgorszy w drugiej serii. No i Estończyk nawet, proszę Państwa, 26 punktował. Czy zobaczymy klasyfikację generalną, bo to jest pytanie. Zobaczyliśmy. Piotr Żyła na pierwszym, Kamil Stoch na drugim, Dawid Kubacki na trzecim, trójka Polaków na trzech pierwszych miejscach. Coś niesamowitego. Michał Hebek na czwartym, potem dwóch Polaków, Norweg, Polak i dwóch Austriaków. Żadnego Niemca nie ma w dziesiątce. I chyba nie zobaczymy drugiej dziesiątki klasyfikacji generalnej, a to dziwne, bo zazwyczaj mieliśmy taki wzgląd na to. Proszę Państwa, fantastyczny konkurs, fantastyczne skoki. Za tydzień Planica, za tydzień ostatni weekend Pucharu Świata w skokach narciarskich, za tydzień mamy Planicę i oczywiście tutaj każdy prawdziwy kibic skoków narciarskich będzie oglądał te konkursy w Planicy. Ja Państwa serdecznie na to zapraszam. Mam nadzieję, że w ten weekend Państwo miło spędzili czas. Jakub Wojtala, do usłyszenia.